Dokładnie nie wiemy, ilu tych mikroprzedsiębiorców jest, bo różne dane pokazują różną liczbę. Inną wartość pokazuje, liczba pokazuje ZUS, inną C I D G, a inną znowu GUS poprzez REGON. Ale można tak średnio przyjąć, że jest ich około dwóch milionów. Z perspektywy Biura Informacji Kredytowej postanowiliśmy zaobserwować, jaka jest właśnie sposób kredytowania się mikroprzedsiębiorców, ale także na tle mikroprzedsiębiorców w bazie klient indywidualny, to znaczy ich zachowania jako osób prywatnych. I wyszło nam, że z tych dwóch milionów przedsiębiorców około dwadzieścia procent ma kredyty jako firma. To jest tam około trzystu osiemdziesięciu dwóch tysięcy mikroprzedsiębiorców, ale co ciekawe, aż osiemdziesiąt procent z tych mikroprzedsiębiorców ma również kredyty jako osoba prywatna. I tak jak żeśmy analizowali mikroprzedsiębiorcę jako osobę prywatną z innymi osobami prywatnymi, to okazuje się, że mikroprzedsiębiorca jako osoba prywatna ma trzy razy wyższe zadłużenie niż przeciętna osoba prywatna, bo mam powyżej stu tysięcy, natomiast przeciętne zadłużenie normalnej osoby to jest około trzydziestu paru tysięcy. Stąd nasza teza dotycząca wzajemnego przenikania się finansowania firmowego i prywatnego. To znaczy, jeżeli mikroprzedsiębiorca potrzebuje finansowania, to finansuje swoje potrzeby firmowe nie tylko jako przedsiębiorca, ale także jako mikroprzedsiębiorca. To bardzo ciekawe widać na dwóch limitowych produktach, to znaczy na kartach kredytowych i na limitach, bowiem bardzo duży, około dwunastoprocentowy udział wartości limitów kredytowych i kart kredytowych osób prywatnych mają właśnie mikroprzedsiębiorcy, którzy mają kilkuprocentowy udział jako klienci, jako osoby prywatne, czyli mikroprzedsiębiorcy.
Czy Pana zdaniem to przenikanie się to jest zjawisko niepokojące, niepożądane?
Znaczy, trudno powiedzieć, czy jest pożądane, czy niepożądane. Oczywiście z perspektywy oceny ryzyka takiego przez mikroprzedsiębiorcy, no przez perspektywę banku, byłoby bardziej bezpiecznie, gdyby bank widział całość jego zobowiązań. Stąd właśnie w Biurze Informacji Kredytowej mamy dwie bazy. Z jednej strony baza klient indywidualny, z drugiej strony baza przedsiębiorca. Tak więc jeżeli po kredyt przychodzi mikroprzedsiębiorca do banku jako firma, bank także sprawdza jego zadłużenie jako osoby prywatnej i w drugą stronę tak samo, czyli jeżeli przychodzi jako osoba prywatna, bank jest zainteresowany także, jak spłaca kredyty jako mikroprzedsiębiorca. Czyli te wzajemne przenikanie, można powiedzieć, że jest raczej chyba naturalną sytuacją właśnie przy tych mikroprzedsiębiorcach, gdzie ten portfel jest wspólny jako firmowy i osobisty, więc to przenikanie jest wspólne.